Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i jesteśmy ze znajomym Workiem.
Cześć, witajcie.
I dzisiaj będziemy kupować karnet zadymiarski.
I powiedz, że mamy tyle gemy.
O chłopie, kurde, ale pierwszy raz kupiłem w ogóle gemy. I zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów, łapeczkę w górę, jakiś fajny komentarz, to wam przypnę serduszko. I ostatnio nie, w ogóle trafiłem ostatnio Mortisa, to czekaj, kupować to teraz.
I powiem jeszcze tak, że będziemy najpierw otwierać razem małe skrzynki, potem duże i potem mega.
No, mega boxy na koniec.
Tak.
Albo może te odznaki i to pierwsze.
No, no to tak, to najgorsze, no wiesz.
No, to czekaj, jeszcze wpadajcie do klubu Znajomi A Z, bo fajny klub, lecimy po sto członków.
No.
Dobra, to czekaj. Dać to?
Dobra, kupujemy. A więc...
Trzy, cztery, start. A, trzy, cztery.
I...
Jest! Jest! O
Masz to! Masz karnet zadymiarski. Dobrze.
Dobra, ej, najpierw Rafsa może odblokujemy.
Nie, Rafsa na koniec.
Nie, bo jak wypadnie ze skrzynki...
A, no. No do, tak, dobra, odblokuj go.
Uwaga. O kurde, będę grał piesełem.
I mamy pułkownika Rafsa.
O, misje jakieś. <gasps> Co? Muszę to zrobić.
I za ile?
Za tysiąc.
Co jest, widzowie, to jest przekozackie.
Ej, czekajcie, teraz odbierzmy sobie skinka. Ronin Ruffs. O chłopie.
O, i karnet zadymiarski odblokowany.
Dobra, to mogę ja sobie te odznaki odblokować, czy...
Tak, odznaki odblokowuj i skina.
I te monety.
I skina też odblokuj.
Daryl. O kurde, to jest...
Ale ładnie wygląda w ogóle to.
Ej, czekaj, to się nagrywa, to się nagrywa.
Dobra, dawaj monetki.
Goldy. A czekaj, a mam coś w sklepie gazet?
Dawaj.
Nie, dobra. czterdzieści siedem złotych.
Dobra.
Ej, co jest? Ej, patrz ile misji w ogóle.
No.
Dobra, czekaj, otwieramy.
Dawaj.
Gold. Pakiet odznak teraz?
Tak, myślę, że tak.
To pykam.
I...
Nita, Tik, Poco.
O, ta do pokoju jest fajna i do Nity w sumie.
No.
Ten tik...
I Tik jest słodki nawet.
No.
pięćdziesiąt tam.
Do Rafsa. Do Rafsa.
Do Rafsa, do Rafsa, albo...
Daj do Rafsa, mówię ci.
No. Pułkownik Ruffs.
Teraz, e, ej, dawaj, maksujemy Rafsa.
O, no w sumie.
A masz dużo monet? Nie, nie, nie wiesz, nie ten, nie ulepszamy, tylko po prostu...
I będziemy ulepszać.
No, jak masz dużo monet, to tak, dobra.
No w sumie dobra.
Ale kozak, nie?
No, chłopie, no mega no.
Cieszysz się? Masz karnet? Dobra, odznaki dawaj.
Będę grał tym Rafsem tak dużo.
Ej, a wiesz, że chyba nie ma w ogóle małych skrzynek w tym karnecie, tylko tam na dole za darmo w karnecie?
O, czekaj, ominąłem coś. Chyba są.
Chyba właśnie małych nie ma, tak mi się wydaje.
No, ale mi się wydaje, że Rafsa nie będziemy mieli na max poziomie. No to jest nawet taka fajna.
A co jeśli trafimy inną postać niż Raf?
No to kozak, no. O, kciuszek. A, możecie zostawić łapkę w górę, tak jak pułkownik Rafs. Właśnie.
Nie, do Mortisa dać czy...
Dobra, kole...
Nie, no Rafsa.
Nie, kolejne punkty do Rafsa.
Tak, Pomnik rów.
I to dwieście.
Ej, czekaj, muszę coś zrobić. I patrzcie na to! Jakie imionko.
I zmień sobie na inne, bo...
A mo... Ej, ale jakie dać? Ja sobie chyba...
Mm, ja bym dał złoty. To.
No dobra, niech będzie, no.
To jest fajne, nie? Dobra, dawaj.
Czekaj, bo kurde...
Daj sobie tutaj. Dobra.
No czekaj, lecimy tu.
Cyk.
To jest nawet fajne.
I pięćset punktów do Rafsa.
O, ale to poleci.
No.
Ja go na Star Powera od razu jadę.
Ta.
No serio.
Tylko po odblokowaniu wszystkich, bo może ci Star Power do niego wypaść.
No.
A raczej tego byś nie chciał na początku.
No.
Wolałbyś chyba postać.
Już miałem skrzynkę naciskać, kurczę. Ej, mało tych skrzyneczek.
No, nie?
No.
Jakbyś nie otwierał tego za free, to by był mega opening, chłopie.
No chłopie. Chłopie.
No i kolejne punkty do Rafsa.
Już mamy tysiąc, patrz.
No i mamy tysiąc punktów do niego.
O, jak będę przegrywał, to będę tą emotkę dawał.
No, nie da się. Jak przegrasz, to nie da się odznaki dać.
To jest taki z pistoletem trochę. Bardziej. No i spocony raf.
I to wszystko.
No, to co, ja pierwszy mogę?
Dobra. Ty pierwszy, tak, ty pierwszy. Nie, nie!
Lecimy. O, kurde, dobra, ale leci.
Aj. No to dawaj już, otwórz to.
Piątka oczywiście.
Pięć. Nie otwieraj megaboxów.
Byron, Champi. W sumie, y, ale małych skrzynek nie ma w ogóle.
Dobra, teraz ja, bo otworzyłeś. No, mówiłem to.
No, w sumie.
Dobra. Mamy trzy. No, przewijamy, żeby długo odcinek nie trwał.
Teraz ja?
Tak.
Dobra.
I megaboxów nie otwieramy na razie.
sto golda.
Tylko dopiero pod koniec.
<gasps> Świeci się!
<gasps> Jest!
Czekajcie.
I...
<gasps>
Gej, mówiłem ci, że tak będzie.
No ej, o chłopie, ale się cieszę. Do, a, o, opłacało się kupować karnecik.
Teraz ja. No. I czy się świeci? Nie.
Nie, ale kurde gej, dobra, dobra, jest git.
No, dobra, jest git.
Będę miał kim grać.
Tak, y, tam była.
A, no.
Mm, ale jest git. Dwie nowe postacie w odcinku. Normalnie chyba wiem, jaka nazwa odcinka będzie. Kupiłem karnet zadymiarski, dwa nowe zadymiarze. Teraz ja.
Dwa nowe. A czekaj, a może będą więcej?
Dobra. No, ale na razie tak nie. Ale by było śmiesznie, jakby było więcej.
No, dobra.
Teraz ja.
Big boxik. Nie.
Dwie?
Dwie tylko?
Ej, oszukało nas.
Dobra, pyk.
Trzy. Nie.
Nie.
Dobra. I czy teraz ja mega...
Nie wiem.
A nie, jeszcze nie.
Dawaj.
Dwie. Ej! Oszustwo!
I to jakie? Czekaj. Trzy, cztery.
Trzy.
Czekaj. Może być.
Dwa.
E, dobra.
Nie. Ale było tyle monet, że było przewidywane.
Trzy.
A może zagramy gierkę Rafsem i Gale'em?
Nie, bo to długo będzie trwać, mówię ci.
Ale patrz, ile trwa. sześć minut dopiero.
No, ale gdy otworzymy już cały, no to nie wiem, zobaczymy.
Sześć.
Zobaczymy, gdy już otworzymy.
No.
A i jakby co to widzowie otwieramy, nie tylko Arbuzik otwiera, tylko ja też otwieram.
No. Dobra, to już koniec skrzyneczek.
Megaboxy, megaboxy.
Mega boxy. Czekaj.
Nie, jeszcze, jeszcze dalej chyba, nie.
A nie, bo już go otworzyłem.
Aj, to mało tych megaboxów.
Dobra, pierwszy ja czy ty?
Ty.
Okej.
I czy będzie szóstka?
Megaboxie. Jest!
Jest! Jezu, chłopie, ale masz farta.
Otwórz.
Masz takiego farta, chłopie.
Chyba nie będzie. Gadżecik do Shelly.
Gadżet.
Gl gliniane gołębie.
O, to git.
<laughs> Nie.
Dobra.
Dobra, Gites.
Teraz ja, megaboxik. Czary Mary, niech z tego megaboxa wyleci postać
Czy... Legenda Kruk.
Legenda Kruk. <gasps> Co jest?
Sześć!
Jaki fart, chłopie!
<laughs> Do, otwieraj, chłopie.
Dobra, punkty do Nity, punkty do Karla, punkty do Barleya, punkty do Rico, punkty do Bibi i świecąca jedynka.
A jak tu będzie postać? Bibi. I czy będzie postać?
I otwieramy.
<gasps> Kiełas!
Nie, nie wierzę, chłopie, masz takiego farta, chłopie, nie, chłopie, nie, chłopie, nie, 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 chłopie, o, on wyszedł normalnie, no nie wiem, widzowie, on ma takiego farta w tych megaboxach, tak, teraz ty.
Nie, nie. Chłopie, nie. To jest nie, niemożliwe, nie. Ja, ja wychodzę, nara. Teraz ja?
Jezu, co to jest?
Trzy.
Nie, no tu akurat już nie, ale raczej, raczej już nic nie wypadnie.
A, ale Kiełek, Rafs i Gale. To jest ostatni chyba.
Albo z tego, dobra, oby coś wypadło, oby, oby, oby. Pięć.
Pięć. Ale dobra, i tak mega odcinek. Słuchajcie.
No, to...
Najlepszy na świecie. Jeszcze mam taką zarąbistą misję za tysiąc.
Mhm.
I patrzcie na to.
I te misje z karnetu, nie?
No, chłopie, no.
Nie wiem, ciekawostka.
Czekajcie. Kiełas, Gale i Gale i jeszcze skinek do Rafsa.
Ej, czy możesz go wymaksować? Chyba możesz, nie?
Dobra, lecimy.
Lecimy od razu na Star Power.
Gadżecik jest. Kryć się.
A, to jest ten fajny, wiesz, co wyszedł z tamtym.
Okej. Okay. Star Powerek.
No i...
Już niedużo brakuje. To czekaj, jeszcze do Rico. I'm coming. Nie mogę. O nie, to jest niemożliwe. Jeszcze gadżet do Shelly. Fajny, fajny. W ogóle fajny odcinek, bardzo mi się podoba.
I też?
O, ale za to, za to musicie zostawić łapeczkę w górę oczywiście.
Tak, musicie.
To było nie do wykonania.
Ej, to może zagramy. Sorry, że opuściłem, bo tak troszkę już myślałem, że koniec, ale może zagramy grę, co?
No. Czekaj, ale jaką sobie emotkę dać? Rafsa, Gale'a czy Kieła?
Raz sobie jednak, wiesz.
No, ale nie wiem, mi się osobiście podoba ten.
Który?
Właśnie o ten.
No to dawaj, no. Który ci się najbardziej podoba, no.
O chłopie, mam nożyki, bój się.
Dobra, no to może zagrajmy raz razem.
Dawaj, dawaj. No, o, i o zero pucharków i już moc ósma, no chłopie.
To ja może zagram... Y, kim mogę zagrać, powiedz?
E, ja bym ci... O, w ogóle znajomy worek niedawno dropnął tarę, to graj się tarą.
Okej, mogę ja zagrać. Dobra.
Mo- zero puszek i moc ósma.
Dawaj. Tak.
Nie wiem, ja bym sobie zagrał teraz z tymi dwie, jeszcze dwoma na odcinku.
A zobacz, ile trwa.
dziesięć minut.
No to git, no myślę, że zdążymy chyba.
No. O chłopie, a jak on bije?
Idziesz od razu? No raczej wiesz, jak on bije, no. Mm.
Nie no, ja się muszę im nauczyć grać, sorry za to.
O kurde, ej, kurde, wyszedł mi, nie wiedziałem, no nie.
O nie. <laughs> Nie, ja się muszę jeszcze im poduczyć.
Dobra, to może dawaj, wiesz.
Teraz gale. Gale.
No dobra, dawaj wina. Musimy zrobić wina.
No, dawaj.
Kurczę, jakby mi nie wyszedł. Ta Tara też nie jest mocna, bo...
No. Ale w ogóle ten, tam było dwóch Stu w, druży- Stu w drużynie.
Bo ja już w ogóle niedawno ją trafiłem, no nie, tą Tarę i ona jest taka mocna.
Ej, będę miał kim grać w ogóle. A ja w ogóle nie umiem tymi postaciami grać. Czym on bije?
Kupą.
Typem. Śniegiem.
No, przecież wiesz, czym bije.
<laughs> Bo to jest Gale mrożony.
Mrożonka. Gale mrożonka.
<laughs> Ciekawe, czemu nie ma...
Ej, jak on mnie trafił?
Gale ma tylko dwa skiny. Ten handlarz.
Chyba trzech? Aj.
A!
Dobra.
Poszedł mi. Teraz Marka trzeba. Czekaj, tu poszedł.
No tu!
Kiełek!
Kurde. Nie no!
Nie no.
To jest najgorzej.
Nie no, ja...
Nie.
O, pokonałem kogoś.
Kurde, wiesz... Kurde, wiesz co? Ja chyba jednak wezmę taką na, na najmniejszej randze, czyli chyba Mortisa.
No taką... Ja chyba wezmę sobie kiełka teraz przetestuję.
Nie chyba, tylko na pewno.
<laughs> O kur... Od tytuł będzie taki odcinka. Kupuję karnet zadymiarski i mamy...
Kupiłem... Ci... Czekaj.
Nie, ty powiedz.
Kupiłem karnet zadymiarski, dropnąłem trzy postacie.
Ty żaden zadymiarzy może.
Myślisz? Nie, trzy postacie lepsze.
To ty napiszesz to jakby co.
Okej. Okay. Musisz mi pomóc, bo ja się nie znam.
Kiełkiem. <laughs>
Mieliśmy chyba najgorsze duo.
Jak gra prawdziwy mordo.
O kurczę, no głupia jest ta gra. Nie lubię mojego tej gry. Już powoli nam się nudzi ta gra, co nie?
No.
Nie wiem, czy tobie się nudzi, ale podobno tak mówiłeś.
No. Tak, ale Among Us też jest fajna nuda. Tak powiem.
A może nagramy zaraz odcinek z Amonga?
Jakby co, to ja mi pasuje.
Mi też.
Ej, pomóż mi, Supercellka.
No, ale
Mordo.
nie wiem, ja nie wiem. Cześć. Sorry, sorry. Widzę, przepraszam, że tak mówię, ale no po prostu wiesz.
Nie no, to było bez szans.
No, to było bez szans. Jak nie miałeś amunicji.
Ale ja może nagram jakiś odcinek, jak wbijam Kiełka, Gale'a, Rapsa na dziesiątą rangę. Na pewno takie coś nagram.
Okej, no to co?
Nie wiem, dawaj jeszcze jedną grę.
To weź Rafsa, najlepszego, nie?
Nie no, ja ci bym zasugerował może tego, tego Nani albo Maxa.
Nani, ja wolę Nani, wiesz?
Okej, dawaj. O chłopie, o chłopie.
Dobra, ja biorę Nani.
Ej, ale w ogóle patrzcie na to, ile mi zminusuje pucharków. Około czterysta pięćset. Patrz na to.
Ale to minusuje też pucharki?
No jak jest koniec sezonu, sezonu to minusuje. A, a pokaż mi coś. A tobie na Sandy zminusuje na pewno. Y, patrzcie.
Na piętnastą rangę.
Nie, zminusuje ci dziesięć pucharków na B cztery, czyli jakby minus czternaście pucharków będziesz miał.
A, czyli...
A ja minus czterysta.
A tu? Zero.
No, bo tu masz równe pięćset.
A, czyli tu... Aha, czyli tu też zero. Dobra, wiem, o co chodzi.
Tak, tylko na tamty.
Tu dziewięćdziesiąt dwa, tak?
Nie, bo ten, musi, jak ci minusuje, to musisz mieć powyżej dwudziestą rangę.
Czy dwa? Aha, to, to tak naprawdę nic mi nie zminusuje.
A, a patrz, a, pa, a patrz na mnie, patrz na mnie.
No, tobie mega dużo zminusuje, nie? Dobra.
No ale czemu mi teraz dropnęło dużo postaci dopiero?
Mm, ale chyba się cieszysz.
No mega.
Sztos, nie?
Sztosik. Sztosik.
Mm.
Ale raz ma fajnego ulta, ja mogę ci rzucić ten. Jak naładuję sobie, co nie? To mogę ci rzucić tą tarczę.
Ja idę grać na
Tak? Ja, ja chyba raptem się zaraz nauczę. Chwytać.
Tu jest taki ten Edgar.
Patrz i patrz, co ja robię.
O, uważaj.
Rzucam ci to.
Ja zaatakuję to.
Bierz to.
Dobra.
Uciekaj.
Dobra. Rage na odcinku.
Alright. Ej, to było przegięcie, Borek.
<laughs> Rage na odcinku.
Nie no, ale ja nie wiem.
Bor...
Dobra, to może kończymy już ten odcinek.
Ej, patrz, w ogóle masz nowe postacie, zagraliśmy na wszystkich po jednej rundce, a na...
I zero puszek.
A, i zero puszek.
No.
Ja zminusowałem.
Trochę.
No? <laughs> Trochę dużo.
<laughs>
Dobra, no to co?
To trzymajcie się. No to co? A już, mi, już myślałam, że to mi znikło, kurde. To co, żegnamy się?
No.
To co? Pożegnaj się.
Siemanko, widzowie.
Jak siemanko. Dobra, to co, trzymajcie, trzymajcie się do następnych i cześć.